Jesteśmy właśnie na molu o poranku. Słońce dość mocno świeci. Chciałem pokazać, że woda się już zdążyła nieco oczyścić od tego wczorajszego przyboju i już jest znacznie mniej mętna, już widać dno. Przypuszczam, że tu może być tak ze dwa metry głębokości. Tutaj widać te pilary. Może było kiedyś jeszcze jedno metro, yy, przepraszam, jeden poziom takiego, takiego pomostu. I tutaj już można sobie pływać, widać piaseczek, widać rybki pływają. Też widać są ludzie, którzy a, tam sobie też pływają, mają takie bojki, żeby ich było widać na wodzie w oddali. Prawdę mówiąc, powinienem był wziąć taką bojkę. Teraz sobie uświadomiłem. Ja będę uważał, żeby, żeby mi żadna łódź nie przejechała nad głową. Tam na wprost jest e, taka samotna wyspa, zapomniałem jak się nazywa. A tam w oddali jest też taki skalisty półwysep. Spróbujemy się kiedyś na niego dostać. I tu jest taka, powiedzmy, wzgórze, które, żeby się tam dostać, trzeba byłoby je obejść. Można nawet spróbować na nie wejść któregoś dnia. Mógłby być naprawdę bardzo ładny widok na okolicy.